Dzień dobry, witam Państwa 28 maja 2022 roku. Dzisiaj postanowiłem nakręcić pierwszy filmik z mojej serii Pomidory. Od sadzenia moich pomidorów upłynęło już całe 3 tygodnie. W tym roku i tak pomidory były wsadzone przynajmniej o dobry tydzień później. Ale generalnie narzekać nie ma na co. No, początkowo te krzaczki były nie za ciekawe, bo w tym roku sadzonki nie były moje, tylko kupione ze względu na to, że przebywałem w tym okresie, w którym należałoby je hodować w sanatorium. Mimo wszystko odbudowałem je poprzez odpowiednie nawożenie i tak dalej, także dzisiaj te krzaczki bardzo ładnie wyglądają. No i już po prostu są pierwsze owoce, a także bardzo ładnie kwitną, co za chwilę Państwo zobaczą. Tu z tych pomidorków te dwa rzędy środkowe to jest tak zwany pomidor holenderski, nazywa się Honeymoon, czyli miodowy miesiąc. Jest to pomidor malinowy o wielkości od 200 do 300 gram. Natomiast tutaj z boku, tu mam tak zwany pomidor koktajlowy, tu jest też tak zwany pomidor karłowy, czerwony, żółty i czerwony, bardzo smaczny. Tu jest też nie czerwony, tylko żółty. I są jeszcze pomidorki odmiany Robin oraz Sportivo. Zobaczymy, to są pomidory, które mają tam różne okresy dojrzewania i tak dalej. Jedne są wcześniejsze, drugie są późniejsze. Te dwa rzędy, jak mówiłem, malinowe, pozostałe są na ogół czerwone, w tym dwa krzaczki żółte. I proszę, tak to wygląda. O, tutaj już mamy dwa ładne owocki. Już tutaj następne grono kwitnie. Tutaj też owoce, następne grono kwitnie. Tu też owoce dość ładne, grono kwitnie. Tu mamy też owoce. I także takich sytuacji mamy bardzo dużo. Także jestem po prostu, no ładnie to wygląda na chwilę obecną. A tutaj mam jeszcze pomidorki, te ogórki gruntowe, które dzisiaj prawdopodobnie zostaną wsadzone. Proszę Państwa, żeby takie pomidorki nam urosły, to musimy zachować odpowiednie proporcje w tym, jak je należy pielęgnować. To znaczy się nie wolno ani przenawozić, ale trzeba też zapewnić optymalną dawkę tego nawozu. Ja obecnie nawożę pomidorki raz w tygodniu i po prostu nawożę to gnojówką na chwilę obecną, czyli po prostu na 200-litrową beczkę daję 15 litrów gnojówki z pokrzywy oraz z miśka lekarskiego. To znaczy się musimy zadbać o to, żeby to krzaki były, rosły <clears throat> jako generatywne, nie wegetatywne. Wegetatywne to jest wtedy, jeśli po prostu cała siła idzie w krzak, natomiast nie w owoce i w kwiaty. I tutaj tak to wygląda. Krzaczki są ładnie wybarwione, ale górne liście nie skręcają się, nie zwijają się, czyli po prostu jest zachowana odpowiednia proporcja. Oprócz tego jeszcze raz w tygodniu opryskuję te pomidory i robię oprysk z drożdży piekarskich. <clears throat> Czyli <clears throat> na 5 litrów wody daję 5 deko drożdży, które rozpuszczam w szklance mleka i to wszystko razem mieszam i tym opryskuję dokładnie z każdej strony. Jest to zarówno w pewnym stopniu takie nawożenie dolistne, a po drugie zapobieganie wszelkim chorobom grzybowym, gdyż drożdże same są grzybami i jeśli opryskamy, to nie pozwalają rozwijać się żadnym innym grzybom. Niedługo, proszę Państwa, skończę z tymi gnojówkami, to znaczy się ograniczę ich ilość oprysków z gnojówek, tylko natomiast trzeba będzie już wtedy opryski, to znaczy się zasilać nawozem takim specjalistycznym, którym jest więcej potasu i więcej po prostu więcej fosforu, żeby te krzaczki nam lepiej kwitły i owocowały. I tutaj też mamy właśnie taki nawóz, który tam się po prostu z dużą zawartością potasu, którym po prostu później w odpowiednich proporcjach, które są tam na opakowaniu, zawsze trochę nie przedabrzajmy, tylko raczej trochę zmniejszmy tą ilość tego nawozu, jaka ma być dana. Lepiej po prostu zasilić dwa razy, jak jeden raz, a za dużo. No i tutaj też jest istotna sprawa, nawadnianie. My tutaj mamy nawadnianie kropelkowe, czyli każda roślina dostaje taką samą ilość wody. I tutaj taki jeden właśnie wężyk z kapilary. Wchodzi nam Po prostu do banieczki i na podstawie tego, ile tej wody w bańce jest, to wiemy, ile każdy krzaczek dostał tej wody, czy tego po prostu zasilenia. Tak to właśnie regulujemy. Na dzisiaj to już będzie chyba wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia następnym razem.